Cześć kochani, witam Was w następnym dniu prac nad naszą drewutnią. Jest z nami dzisiaj Mirek, który dzielnie będzie mi tutaj pomagał i razem będziemy już, mam nadzieję, kończyć drewutnię. Jest w takim stanie, dzisiaj robimy dach i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jedziemy. Moi drodzy, jest już prawie noc, słońce zaszło, ciemno, ale dzielny Mirek tutaj nam pomagał. O, Mirek. I udało się cały dach dzisiaj zrobić. Oczywiście jest to tylko drewutnia, więc używane tutaj palety z europalet, deski. Nie najpiękniejsze, nie najrówniejsze, ale wystarczą. Później się to jeszcze przeszlifuje, przemaluje i położymy na to starą papę. I będzie pięknie chroniło przed deszczem drewno. Więc w tym... No nie, to nie będzie jeszcze koniec odcinka. Będziemy jeszcze dalsze etapy robili, ale na dzisiaj to tyle. Cześć kochani, dzisiaj kolejny dzień prac nad drewutnią. Dzisiaj nie będzie spektakularnie, dlatego że muszę koniecznie przenieść już całe drewno, które znajduje się z przodu działki tutaj, dlatego że tam już się może niedługo zaczną prace budowlane. Niedługo mam na myśli może nawet w przyszłym tygodniu, także muszę to drewno całe już przenieść dzisiaj tu. Także dzisiaj będzie tylko przenoszone. Uff, moi drodzy, widzieliście tylko urywki, ale zajęło to kilka dni, ale całe to drewno zostało przeniesione. Udało mi się je przenieść z miejsca, w którym już teraz zaczęła się budowa. Tak jest. Tam już kopią.
Ale drewno jest już bezpiecznie przeniesione pod drewutnię, a to, co teraz robię, to zabezpieczam boki, tak żeby konstrukcja była silniejsza. Dodaję wszędzie miecze po bokach. Za chwilę jeszcze przyjdzie Mirek i będziemy tutaj już, mam nadzieję, kończyli te drewutnie, ale mówiłem to już naprawdę kilka razy, więc to trochę zajmuje. Zobaczymy, ile uda nam się zrobić. Jedziemy dalej. Dzisiaj, moi drodzy, jest bardzo intensywny dzień w ogrodzie, dlatego że jest z nami mnóstwo osób. Mirek jak zwykle pomaga mi przy drewutni, ale są też z nami specjalni goście. Jest Lilka z tatą i jest Kasia.
Cześć, powiedz cześć.
Pomachaj, Lilunia. Super.
Do, do,
I jest Kasia, która pomaga nam wyławiać glony z Samary. Kasia, jak ci idzie?
Bardzo dobrze, złamałam rączkę.
Fantastycznie, ale dużo ci się udało, widzę.
No teraz tylko już własnymi rękoma.
O, doskonale. Kontynuuj, Kasia. Jak to mówią, matka matką wynalazków. Kasia tutaj sprawdziła, że grabiami lepiej wyciąga się glony niż siatką, podbierakiem. Proszę bardzo, Kasia w akcji.
To co, robimy hop? Do wody robimy hop? Do, do Samary?
Pięknie, Kasia.
Robimy hop do Samary?
Doskonale ci idzie. Liliana, podoba ci się, jak mamunia tam pracuje?
Robimy hop do Samary? Tak? Ro, to powiedz hop.
Pięknie.
I tylko huf.
Proszę. Także działamy. Ok, kochani, myślę, że w tym punkcie podsumujemy trzeci odcinek. W tej chwili nasza drewutnia wygląda tak. Praktycznie cała konstrukcja została wzmocniona przez takie miecze po bokach. Ze wszystkich stron właściwie zostałem jeszcze tutaj, został mi ten jeden róg. Rozważam jeszcze wzmocnienie tych bocznych yy, palików również o takie miecze, ale cała konstrukcja jest w tej chwili bardzo, ale to bardzo masywna. Praktycznie się nie rusza pod wpływem ruchu, także spokojnie wytrzyma tutaj cały ten ładunek. W kolejnych krokach będę to wszystko szlifował, malował czymś chroniącym drewno, tak żeby to postało kilka lat, ale o tym już w następnych odcinkach, także w tym odcinku byłoby to na tyle. Dzięki, że obserwowaliście, że wytrzymaliście do końca. Trzymajcie się. Cześć.